Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dawno mnie nie było na YouTubie. No i teraz trzeba nadrobić filmami. Ogólnie witam was w mojej kolejnej grze ulubionej. Znaczy ulubionej, ogólnie grze, czyli Standoff 2. Co by tu więcej mówić? Podróbka CS-a na telefon itp. No i mamy nową mapę, na której jeszcze nie grałem, bo oczywiście teraz jest trzeci sezon tej gry. Oczywiście gra jest przyciszona, więc będzie wyciszona muzyka i te wszystkie, będą wszystkie wyciszone oprócz strzałów. Więc trochę zaraz zobaczę, jak to jest na ten, bo nie mam ogólnie słuchawek na uszach, więc będę musiał odsłuchać, jak po prostu to śmiga. No, uruchomienie Game State'a. No, czekam dalej, bo chcę ogólnie wejść do terrorystów, o ile się da. Dobra, jest, udało mi się. O, czekajcie, bo nie mam dźwięku. Teraz kompletnie... Czekajcie chwilę. Dobra, zwaliłem. Żem zepsuł troszeczkę. Bo teraz strzały słychać. Teraz ogólnie to strzały słychać, a wcześniej nie było strzałów słychać. Tu, o Jezu, tej mapy w ogóle kompletnie nie grałem. Dobra, zestrzeliłem. O, bombę dostałem, fajnie. Tylko właśnie ja pójdę chyba na A. Tamtą stronę na A, tak? Tak, tą stronę na A. Tylko nie wiem właśnie gdzie tu... A tu dobra, to prowadzi mnie.
Kurde, zastrzelił mnie, no. A czemu tam ci nie grają? Znaczy ten gra, tylko ten czołek jeden, czupek jeden nie gra. Jezu, serio. Teraz ty Boże, to teraz ty możesz iść, gościu. Ale mi się gra zacięła. Ja nie wiem, czy tak jemu się ta gra zacięła, czy mi. Ale chyba jemu się gra zacięła. Bo czas normalnie leci w grze. Dobra. No zastrzel go, gościu. I teraz nowa taka animacja jest. I nowe bronie są w ogóle. Tylko że akurat nie... O, tutaj jest nowa broń. Chociaż sobie wezmę pistolet, ale jaki? O dobra, wezmę sobie shotguna. Ale mi gardło boli. Niepotrzebnie jadłem chipsy ostrą... Znaczy te o, strong. Te strong, tylko że jak one się nazywają, kurczę. One się nazywają Strong Lace'y, papryczka chili i limonka. Ale mi teraz gardło boli. Nawet herbata nie pomogła. Jezu, jak się wystraszyłem. Mam nadzieję, że tego nie było słychać, ale sąsiad petardę odpalił. Ja mam dwa zabójstwa, najlepszy jestem z całej drużyny, no. 3-0. Dobra. Fajnie. O, na AK mi starczy. O, AKR teraz... O, AK teraz kosztuje 200... AKR kosztuje 2900, a kiedyś kosztowała 2000... O, bombę. No podnieś tą bombę, dobra. Idziemy na B. Na B.
Tam jest tam terrorysta, ćwoku. <laughs> Ćwoku. Jezus. Ale się długo idzie do tego obszaru B.
Planting. Bomb has been planted.
Czy nie ma za bardzo gdzie ukryć, bo... O dobra, wygraliśmy w końcu. W końcu żeśmy wygrali. To jest M4, teraz wezmę M4. Chociaż... Dobra, wezmę sobie AKR po prostu. To jest mój. Tam ci gdzie poszli? Pewnie na B. Czy na A? O, tam jest... Serio? Jaki gość. Jeszcze by się okazało, że tutaj przejścia nie ma, no.
Bomb has been defused.
<sighs> Counter-terrorist win. No, drugie miejsce mam, no ale co z tego? O, ma gość snajperkę, czyli będzie nam troszeczkę łatwiej. Dawajcie jakieś wyzwania, żebym robił ze standoffem, to chętnie zrobię. Kurde, no, zagapiłem się.
Dobra. Dobra, wygrywamy, chociaż jest 4-2, ale no przegrywamy, no ale wygraliśmy przynajmniej rundę. Wezmę sobie te pierdółki. O, dobra. Flashem to najlepiej. Flashem najłatwiej jest kogoś zablokować. No coś tam się... Trochę mi HP zabrał, ale... Kurde, prawie no. Kurde, prawie no. Ale zabiliśmy go we dwoje, więc... Jest dobrze. Jest o wiele dobrze, o wiele dobrze. Ta broń jest OP. Chyba, ale nie wiem, nie grałem nią nigdy. Znaczy grałem, ale nie umiem nią namierzać. Dobra, jestem. <sighs> Dobra, wezmę se tą samą broń, tylko że inną. To też jest broń z namierzaniem. O. Dobra, lecimy. Nie śpimy. No suń się. Naprawdę? Jezu, ale tak, bo to silver, no to wszystko jasne. No tak, bo to silver. O. O. Gość też z moim mi pomógł. Dobra. Też ma AK, tylko że on ma tą zwykłą. Teraz to się tylko da swoim granatem się zabić, więc... O, już ktoś stracił naszą bombę. Znaczy nie bombę, tylko granat. Kurde, no gdzie ja poszedłem? Tu nie przejdę, super.
Strzelałem w jego miejsce. Ja nie wiem, o co chodzi. Strzelałem w jego miejsce, no. Jezus. No to przegramy raczej. Raczej. Dobra, to jest zamordowany. Gdzie ten ostatni mógł się schować? W ogóle gdzie antyterroryści mają respawn? Na tej mapie. O, chyba znalazł go, ale nie wiadomo. Gdzie oni mógł się podziać? Gdzie on się mógł ukryć, ten jeden typek? Gdzie on się mógł ukryć? O, wiem, gdzie jest. Wiesz, wiem, gdzie jest, tylko jak tam wejść. Dobra, tu był. Tu był? Tu na pewno był. No gdzieś tu. Dobra. 5-5. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze, bym powiedział. Ale jedna rundka na ten jeden mecz, na odcinek wystarczy. No, stary, cóżeż się. Kurde, nie chciałem, tu wychodziłem. Tylko mnie zastrzelił typek. No już dwóch zastrzelił. To jest źle.
No, teraz będzie trzech na jednego, który ma ledwo co życie. No. Super po prostu. I tak już ten długi odcinek jest. Dobra. Trzeba zobaczyć tą nową... A nie, jeszcze nie mogę nowej broni zobaczyć. A to jest jakaś japońska mapa, z tego co widzę, albo chińska. Cholera wie, nie rozpoznaję tych. Dobra. O, czekaj, czekaj. Dobra, myślę, że ja go zastrzelę, ale jednak nie. Wezmę amunicję. O, to jest ta nowa broń, ale nie zdążyłem jej wziąć. Nie zdążyłem jej wziąć. Tego flesza sobie, o to niepotrzebne mi jest. To mi jest w ogóle niepotrzebne. Ale ten flash się przyda. Kurde, ile mu żyć? No HP mu zostało mało, tylko że on mnie... A nie, nie strzelał mnie w łeb. To jest dziwne. Dziwne, że mnie w łeb tym nie. Zawsze jak się celuje w głowę, to jest największe prawdopodobieństwo, że się tego zabije. <sighs> Turek. Ja mam tą grafikę, dobra, myślałem, że nie mam tej grafiki. Może... Nie no, na trzy osoby to nie da rady. Chociaż? Może. Sobie da radę, bo są mu dwóch. Ale nie, myślę, że już nie. Chociaż jeszcze ma szansę. Może ostatni idzie. Nice. Teraz my prowadzimy. Jestem na ostatnim miejscu, no ale trudno. To jest tylko zabawa. <laughs> O, teraz mnie było stać na tą broń, ale... No dobra. A nie, dobra, to jest snajperka. Jezu, to nie jest ta nowa broń. Czy ja mogę sobie kupić? No nie mogę, muszę stracić to, cholera. Myślałem, że to jest to. Zapomniałem, że oni też nazwy zmienili tego wszystkiego. Oh my god. O, widzicie? W łebie znowu. O kurde. Co jest? Dobra. Żyję.
Terrorists win.
Ile to jest rund? No dobra, to jest 8. Tak, to jest 8, no. Myślałem, że znowu zmienili liczbę rund. Dobra. Jak widzicie, mam 39 poziom. Dobra. Zobaczmy, jakie mapy będą. Sandstone jest akurat, dobra. Ja dzisiaj się z wami już żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapkę w górę. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.